Kiedyś to było, to podróż w czasie do wydarzeń, które miały miejsce w mijającym tygodniu kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt lat temu. Prezentowane materiały archiwalne TVP komentują Agata Bachanek i Roman Czejarek.
Dzień dobry Państwu, nowy rok, więc serdecznie witamy w tym nowym roku, ale stare kiedyś to było stare, nowe. Oczywiście my <laughs> niezmiennie, jak co sobotę, będziemy się z Państwem widzieć.
To będzie trudny odcinek, bo z jednej strony będą rzeczy bardzo zabawne i to już za chwilę. Kabaret Dudek, legenda.
Tak jest.
Legenda legend i polskich kabaretów. Z drugiej strony rocznica tragedii zatonięcia promu Jan Heweliusz, stąd ten plan, który leży tutaj przed nami. Generalny plan stoczniowy promu Jan Heweliusz, zaprojektowany statek przez Norwegów. Dostałem to dzięki uprzejmości armatora z norweskiej stoczni, więc opowiemy o kulisach, ale jak to w życiu, po prostu łączy się jedno z drugim.
Tak, ale będzie mała niespodzianka, bo wyjątkowo na czas rozmowy oczywiście o Heweliuszu, ja Romka tutaj będę miała jako gościa. Także będzie taka niespodzianka, ale zaczynamy od tych...
Dobrze, ale teraz zaczynamy z przytupem, ale łagodnie i z uśmiechem.
Tak.
I szczerze mówiąc, wybuchła kiedyś w mojej redakcji strasznie burzliwa dyskusja na temat tego, który z dowcipów kabaretu Dudek jest tym naj, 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 najważniejszym. I równo połowa powiedziała, że ten, a druga połowa powiedziała, że zupełnie inny.
To zaraz sobie o tym przedyskutujemy, a tymczasem zobaczmy materiał.
Ciekawe, czy zgadniecie, który.
13 stycznia 1965 w kawiarni Nowy Świat w Warszawie odbyła się premiera pierwszego programu kabaretu Dudek.
Halo? Proszę pani, ja poproszę Zamiejscową Lubartów 33. Proszę. Mój numer 333. Tak, dziękuję ślicznie. Co? Już jest połączenie, dziękuję bardzo. Halo? Halo? Halo?
Hello?
Kuba?
Kto mówi?
Ale czy Kuba?
Ale kto mówi?
Jeżeli nie Kuba, moje nazwisko pana nic nie powie. Kuba?
Jaki Kuba?
Goldberg.
A jeżeli Kuba, to kto mówi?
Rapaport.
Bieniek?
Tak.
To Kuba.
Goldberg?
Tak. Co jest?
Jest interes do zrobienia.
Interes?
Tak.
Ile można stracić?
Co się pytasz, ile można stracić? Się mnie natychmiast zapytujesz, ile można zarobić.
Ile się zarobi, to się zarobi. Ja się pytam, ile trzeba mieć, żeby ryzykować w razie się straci.
Niewiele. 2-3 tysiące masz?
Mam mieć.
Mam mieć.
Tak, kabaret Dudek założony i kierowany przez Edwarda Dziewońskiego, który przyciągał tłumy przez te 10 lat istnienia kabaretu. On przyciągał po prostu tłumy.
Tłumy i potem próbowano wznowić działalność tego kabaretu w latach 80., ale już nie poszło, to już nie było to. I oni stwierdzili, że nie, w takim razie nie psujmy legendy, wrócimy do tego. No dobrze, ten drugi sketch, o którym była taka straszliwa kłótnia redakcyjna, bo po jednej stronie był ten sęk, czyli ile można stracić, 2-3 tysiące mam mieć, a po drugiej stronie co?
Mhm. Ten, który widzieliśmy, tak jest.
Jasiu i hydraulik. <laughs> Czyli pan, który przychodzi i wężykiem, tak, tak.
I równo po połowie, 50 na 50.
I tam, gdzie pada to słynne wężykiem, Jasiu, jesteś u mnie na nauce i tam przychodzi właśnie klient i chodzi o wstawienie tam kranika, rurki i paru jeszcze innych rzeczy.
Mhm. Tak.
Z tym, że Jasiu, jeżeli już używasz wzrotu tam, gdzie pan może pana majstra pocałować, zawsze zostawiaj takie niedomówienie, nie? Więc inteligentnie. Poza tym bardzo dobrze, pisz pan to za żalonko i nie bądź pan rura.
No jak to ja mam nie być rura?
Nie bądź pan rura i nie pękaj pan.
Wężykiem, wężykiem.
A ja!
Cała śmietanka polskich aktorów, też osób, które pisały teksty piosenek.
Mhm.
Po prostu, no tak jak mówię, sama śmietanka, sama czołówka polskich artystów.
No i Irena Kwiatkowska, która także się tam pojawiała, także kobieta pracująca.
Dokładnie. Stanisław Tym,
Tak, naprawdę.
Janusz Gajos, Kobuszewski, dokładnie tak.
Kobuszewski, Kobuszewski. Och, prawda?
Teksty Agnieszka Osiecka, czy też Wojciech Młynarski.
Jakie fajne wspomnienia.
No mówię, po prostu czołówka, jeśli chodzi o artystów. Natomiast my teraz przejdziemy do takiego bardzo trudnego tematu. Myślę, że no wiadomo, całą Polską po prostu wstrząsnęły te wydarzenia, które miały miejsce podczas jednego z finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dla mnie też bardzo trudny temat, ponieważ już tu wielokrotnie w programie mówiłam, że pochodzę z Gdańska i tak naprawdę prezydent Paweł Adamowicz, bo o nim rzecz jasna tutaj mowa, to jest całe moje dzieciństwo.
U ciebie. U ciebie.
Ja się urodziłam w 92 roku, Paweł Adamowicz od 98 był prezydentem Gdańska, więc tak naprawdę ten Gdańsk dla mnie to jest prezydent Paweł Adamowicz.
13 stycznia 2019 w Gdańsku dokonano zamachu na prezydenta miasta Pawła Adamowicza.
Na scenie stało kilkadziesiąt osób, w tym prezydent miasta. Na tym filmie widać, jak w pewnym momencie na scenę wbiega mężczyzna i podbiega bezpośrednio do prezydenta Pawła Adamowicza i zadaje mu kilka ciosów nożem. Chwilę później z uniesionymi rękami napastnik chodzi po scenie.
Zauważyłyśmy mężczyznę, który biegał z nożem i nie wiedziałyśmy w ogóle na początku, o co chodzi. Myślę, że Tak samo zareagowali wszyscy, którzy byli na tej scenie.
Dopiero po kilkudziesięciu sekundach reaguje ochrona i obezwładnia Stefana W. Na scenie prezydent Gdańska był najpierw reanimowany, a później karetką pogotowia przewieziony do Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku. Napastnik został przekazany w ręce policji.
Straszne wydarzenie, aż z powrotem to wszystko do człowieka wraca. Natomiast tak powiem Państwu, sprawdzałam też, bo oczywiście sprawca, co się dzieje teraz.
Co się dzieje teraz z zabójcą?
Tak, on został skazany na dożywocie, natomiast taka ciekawostka, w listopadzie ubiegłego roku, ale czyli dosłownie niedawno, no bo mamy początek stycznia, złożył wniosek o kasację wyroku, natomiast wniosek ten został odrzucony, ponieważ wysłany był po terminie.
Mhm. I przerażające jest to, że tak naprawdę to się mogło zdarzyć na każdej scenie, w każdym miejscu, bo jeżeli ktoś przychodzi z identyfikatorem jeszcze, ukradzionym czy zabranym komuś, zdobytym w jakiś dziwny sposób i biega wokół sceny z nożem, ukrytym pod pazuchą, czego nie wiesz, akurat trafiło na prezydenta Adamowicza. Smutna historia, a historia, którą Państwu teraz chcemy przypomnieć, też jest smutna, bo to jest rok 1968 i konsekwencje tego, co się stało, były równie dramatyczne i równie straszne.
Mówimy tu o dziadach, które były oczywiście wystawiane jako przedstawienie, no ale rządzący wtedy uznali, że trzeba dziady zdjąć.
16 stycznia 1968 władze państwowe podjęły decyzję o zawieszeniu przedstawień Dziadów Adama Mickiewicza w reżyserii Kazimierza Dejmka.
Gdy na scenie padały słowa o moskiewskiej niewoli i niepodległości Polski, widzowie klaskali.
To wskutek protestów ambasady radzieckiej w Polsce władze podjęły o zdjęciu dziadów.
Między innymi przeciwko tej decyzji 8 marca 1968 roku na dziedzińcu Uniwersytetu Warszawskiego protestowało kilka tysięcy studentów. Oddziały milicji i tak zwany aktyw robotniczy brutalnie spacyfikowały wiec. Studenci protestowali kilka dni także w innych miastach. Zatrzymano ponad 2,5 tysiąca osób. Komuniści rozpoczęli antysemicką nagonkę. Na swoich wiecach protesty opisywali jako prowokację i syjonistyczny spisek. Z powodu nagonki wielu obywateli polskich pochodzenia żydowskiego musiało wyjechać do Izraela. Wyjeżdżali z dworca gdańskiego. Dla wielu z nich to wciąż żywe wspomnienia.
Mój dworzec gdański to historia młodego studenta. Przepraszam.
W tamtym czasie z Polski wyemigrowało ponad 15 tysięcy Żydów. Jarosław Kuś, Panorama.
Decyzja o zdjęciu dziadów stała się też symbolem takiej walki o wolność słowa po prostu w czasach PRL-u.
Mickiewicz kilka razy namieszał.
Pisząc dziady, bo te dziady zdejmowano i wtedy w 1968 roku i parę lat temu pewnie część z Państwa pamięta też kolejną awanturę o dziady, w tym przypadku wystawiane w Krakowie, nie w Warszawie. Natomiast no, to był pretekst do wygonienia osób narodowości żydowskiej z Polski, do rozgrywki moczarowcy kontra gomułkowcy. I kto tamte czasy pamięta, się nie dziwię wzruszeniu tej osoby, która tam z trudem próbowała odczytać do mikrofonu parę zdań wiersza i nie była w stanie nawet tych paru zdań z kartki przeczytać. To jest tak samo jak ta historia.
Roman, co ty przyniosłeś tutaj? No właśnie.
To jest historia największej polskiej tragedii na morzu. To jest 14 stycznia 1993 roku. 56, jak to na dziś jest ustalone, ofiar, choć to też było dość trudne i być może to nie jest jeszcze wbrew pozorom do końca kompletna lista. To jest plan stoczniowy promu Jan Heweliusz, który z norweskiej stoczni przewędrował dzięki uprzejmości armatora właśnie w moje ręce. To jest prom Heweliusz.
Tak.
To jest ten pokład łodziowy, o który było tyle sporów, to na niego wylano ten sporny beton. Tu jest furta rufowa, o której mówiono, że przez jej nieszczelność woda wlała się do środka i to było powodem zatonięcia promu, co też nie jest prawdą. A to jest ten dobudowany mostek. Tym Jan Heweliusz różnił się od 3 lata starszego bliźniaka od promu Mikołaj Kopernik. Polacy zażądali, by dobudować piąte piętro i to właśnie tu byli oficerowie w czasie, kiedy rozgrywała się ta tragedia. To ja teraz ten plan zwijam.
A ja cię zaproszę naprzeciwko i za chwilę was o wszystko po prostu wypytam.
No i teraz uwaga, bo jeden z archiwalnych materiałów zachowanych oczywiście w archiwach Telewizji Polskiej i zwróćcie Państwo uwagę, wtedy takich materiałów było wiele.
Mhm.
Ile tam pada nieprawdziwych stwierdzeń, ale wtedy naprawdę tak uważano.
14 stycznia 1993 na Bałtyku u wybrzeży Rugii zatonął podczas sztormu polski prom kolejowo-samochodowy Jan Heweliusz.
Niemcy uratowali ostatniego żyjącego rozbitka o godzinie 10 rano. Polskie maszyny mogły być na miejscu katastrofy już po 8. Oficjalne pozwolenie na start dotarło do bazy ratownictwa morskiego w Darłówku dopiero o 9, kiedy polskie śmigłowce były już w powietrzu, gotowe do akcji nawet bez zgody Niemców. Polacy stosują inną metodę ratowania rozbitków, zwiększającą ich szanse na przeżycie.
Duński lub niemiecki śmigłowiec podaje linę czy tam krzesełko do tratwy, nikt nie podnosi, śmigłowiec odlatuje. U nas tego nie ma, schodzi ratownik i bierze co jest. A tam osoba będzie nieprzytomna, żywa lub bardzo osłabiona, to przecież ona nie weźmie tego, to jest nierealne.
Niemieckie.
Metoda stosowana przez Niemców daje szansę na przeżycie tylko tym, którzy są w stanie sami zapiąć szelki krzesełka ratunkowego spuszczonego im z helikoptera. Według niemieckiego tygodnika Focus do udziału w akcji nie dopuszczono także byłych wschodnioniemieckich pilotów z bazy lotniczej Parow na Rugii. 5 helikopterów Mi-8 było gotowych do startu już o 7:30 i znalazłoby się na miejscu katastrofy przed innymi śmigłowcami Bundeswehry.
Niemieccy ratownicy stanowczo temu zaprzeczają. Pierwsze helikoptery wystartowały z Rugii już przed 6 rano. Nie były to Mi-8, gdyż radzieckie helikoptery tego typu nie nadają się do akcji w trudnych warunkach. Mogą startować tylko przy sile wiatru dochodzącej do 20 metrów na sekundę. W czwartek rano, w czasie ratowania ofiar z Heweliusza, siła wiatru przekraczała 25 metrów na sekundę.
Roman jest już po mojej przeciwnej stronie, jeszcze się muszę chwilę przyzwyczaić, że nie mam go z lewej strony, ale jest też z nami pan Aleksander Gosk, który wtedy pracował właśnie przy tych wydarzeniach, ale jeszcze zanim zadam pierwsze pytanie, to na pewno wielu z Państwa wysłuchało podcast Romka, który tak kolokwialnie mówiąc w ostatnim czasie zrobił naprawdę furorę w sieci i nie tylko, wiele osób na pewno wysłuchało ten podcast, bo Romek tę sprawę badał od wielu, wielu lat. Ale zacznę od pana Aleksandra. Panie Aleksandrze, pan pracował wtedy przy tych wydarzeniach, bo był pan wtedy dziennikarzem.
Tak, właściwie całe moje zawodowe życie związane jeszcze do dzisiaj jest z dziennikarstwem. Wtedy byłem członkiem redakcji miesięcznika Morze, to taki prestiżowy tytuł w tamtych czasach i jechałem na kolegium redakcyjne do Warszawy, na Widok 10 mieściła się redakcja w takim jeszcze przedwojennym budynku. Koledzy na mnie napadli natychmiast, sądząc, że ja mam jakieś wieści. I dopiero wtedy dowiedziałem się, że Heweliusz zatonął, bo wtedy te środki łączności były zupełnie inne jak dzisiaj, a więc ani telefonów, ani internetu komórkowych. I wtedy od nich dowiedziałem się, że zatonął prom, że wydarzyła się wielka tragedia. Już wtedy było wiadomo, że to przebiło wszystko, jeśli chodzi o historię biało-czerwonej handlowej bandery. No oczywiście wszyscy parający się tym zawodem natychmiast rzucili się na szukanie informacji, na dochodzenie do tego, co, gdzie, jak, kiedy, kto zawinił, dlaczego tak się stało. No i również w tym momencie w tę historię się zaangażowałem, katastrofy Heweliusza.
14 dzień stycznia. Romek, a ty pamiętasz, co ty robiłeś wtedy?
Mhm. Znaczy ja pamiętam bardzo dobrze, bo ja byłem wtedy młodym reporterem, który z Radia Szczecin przeniósł się świeżo do Warszawy. Miałem dyżur w serwisach programu Pierwszego Polskiego Radia, ale oczywiście jako ten najmłodszy w redakcji, to nie ja czytałem te serwisy na antenie, bo to robili doświadczeni dziennikarze, a młody wtedy biegał po prostu i donosił najnowsze depesze, przesyłane jeszcze wtedy teleksami, bo nawet nie faksami. I pamiętam, jak idę wyciągać kolejny teleks, wyciągać dosłownie, bo to się takie kartki wyciągało z wielkiej maszyny, która z dużym hałasem w wielkiej hali, tych maszyn było wiele, pa, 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 drukowała tam te teksty. I to jest informacja, znaczy wyciągam tą kartkę i to była depesza pilna polskiej placówki dyplomatycznej w Niemczech. I na tej depeszy najpierw były nazwiska. I spojrzałem na samym czele tej listy, było nazwisko Andrzej Łasiewicz, potem było Roger Janicki następne. I ja sobie pomyślałem, do licha, Łasiewicz, ja go kojarzyłem go, chyba go nagrywałem nawet nie tak dawno.
I nagle się zorientowałem, że to jest wstępna lista ofiar promu Jan Heweliusz, który zatonął, wysyłana przez naszą placówkę dyplomatyczną. Tam jeszcze były niektóre nazwiska przekręcone, nie były dokładnie podane. I pamiętam, jak idę z tą kartką do mojego kolegi, który czyta te serwisy, żeby do kolejnego serwisu wrzucić na pełną godzinę. I widzę przed oczami, widzę prom, na którym wiele razy jako ten młody reporter zupełnie inne rzeczy nagrywałem. Widzę części nie znałem, ale część tych ludzi miała dla mnie swoje konkretne twarze, konkretne głosy, więc to taka moja osobista historia. No a puenta była taka, że koledzy powiedzieli zaraz, to jesteś ze Szczecina, to się tym zajmiesz. Najpierw pojechałem do redakcji Morza, dokładnie. Sławka Cieślińskiego nagrywałem wtedy w tej redakcji. On opisywał mi prom, odpowiadał na pytania, wtedy wszyscy mówili, że to był pechowy prom, więc nic dziwnego, że akurat Heweliusz zatonął i dlaczego pechowy. No a potem wysłano mnie po prostu nad morze z mikrofonem, żebym nagrywał. A jak dojechałem, to przywożono już pierwsze zwłoki. To wtedy prom Śniadecki przywoził te zwłoki wyłowione z wody i wydawał je na nabrzeże. No i to był taki bardzo przejmujący moment. Taki dla młodego reportera naprawdę no to zostaje w pamięci na zawsze.
Ja napisałem krótko po katastrofie, bo to jest, akurat mam ten wycinek, to jest jedyny, który zachowałem z tamtego czasu, z początków lutego, czyli 2 tygodnie po katastrofie, szukając oczywiście źródeł informacji, poleciałem do prokuratury w Gdańsku i tam trafiłem na młodego prokuratora, który był bardzo wystraszony, bo wydaje mi się, że on został w to wmanewrowany przez starych wyjadaczy w prokuraturze, którzy się nie znali na tym. I on mówi, no ja się nie znam na katastrofach morskich, muszę to zrobić, nie wiem, jak się do tego zabrać. Poprosiłem go o materiały, zostawił mnie w pokoju z zeznaniami, z teczkami, które już wówczas miał, bo zebrane były relacje i wyszedł. I zostawił mnie z tym wszystkim. A ja znalazłem tam raport Państwowej Inspekcji Pracy, który uważnie przewertowałem i w tym raporcie była informacja na temat tego systemu antyprzechyłowego, gdzie w instrukcji obsługi tego promu mówiono, że to jest jedynie system służący do balastowania, czyli wyrównywania poziomu statku w momencie załadunku. Czyli powiedzmy wjeżdża wagon, czy wjeżdża pociąg z lewej...
To mówimy o tych zbiornikach na wodę.
Tak, tak.
Mhm.
Tak, to system
No wtedy
Tak,
zbiorników
kompensuje się, żeby...
tak,
No przecież ja na krzywy prom już nic więcej nie wjedzie, więc
na wodę, tak. Przechylający prom.
tak.
musiał być kompensowany, żeby kontynuować załadunek. Natomiast w instrukcji było również to wyraźnie powiedziane, że w momencie, kiedy zakończony jest załadunek, prom jest wybalastowany, zamyka się ten system, wychodzi się w morze i koniec.
I się go nie rusza.
I nie rusza się.
Tylko w porcie.
I w tym raporcie było napisane wyraźnie, że nagminną praktyką stosowaną przez załogi było stosowanie tego systemu również w morzu, ponieważ przy przechyle, przy wietrze, żeby lepiej się podróżowało, oni po prostu używali tego systemu do wyprostowania promu. I póki było w miarę spokojnie, było okej.
Natomiast w przypadku Heweliusza on w pewnym momencie przeszedł linię wiatrów, czyli ta burta, która była podpierana, w pewnym momencie stała się kotwicą, która pociągnęła go na dno.
Mhm.
Oczywiście cała sytuacja była o wiele bardziej skomplikowana, tym niemniej należy przypuszczać, że to był jeden z powodów, które doprowadziły do tego fatalnego wypadku.
To wyjaśnię, które no,
Ja chciałam tylko o tą pogodę właśnie, bo to też jest jedna tak z teorii, że nie powinni absolutnie płynąć. Wiedzieli czy nie wiedzieli, jaka była ta pogoda? Trzy inne statki przepłynęły.
nie wiedzieli. To znaczy tej nocy na morzu, na tej trasie były 4 polskie promy, w tym bliźniak Mikołaj Kopernik.
Mhm. Mhm.
I wszystkie te promy, poza Heweliuszem, nie miały kłopotów z tym sztormem. To znaczy walczyły ciężko ze złą pogodą, natomiast na Nieborowie, na Silesii i na Mikołaju Koperniku nic się złego nie wydarzyło.
Mhm.
To po pierwsze. Po drugie, prognoza pogody nasza polska mówiła, że pogoda będzie zła, ale nie ekstremalnie zła. Czyli to było tam 7 do 8 stopni, 5 do 7, w porywach do 8, dokładnie tak tam było w tej prognozie. To jest typowa pogoda styczniowa na Bałtyku. I była gorsza prognoza, która niemiecka, która mówiła, że jest gorzej, ale kapitanat portu w Świnoujściu, to potem w aktach sądowych się pojawia, nie rozesłał tej prognozy do kapitanów poszczególnych promów na pytanie sądu, dlaczego nie wysłaliście tej prognozy, skoro Niemcy ostrzegali, że idzie bardzo silny sztorm.
Mhm. Mhm. Tak.
Oni się tłumaczyli tak, że ta prognoza niemiecka była tak diametralnie różna od naszej polskiej, że uznali, że ona jest niewiarygodna, że Niemcy przesadzają.
Mhm.
Kapitan Łasiewicz, kapitan Heweliusza, on coś musiał podejrzewać w pewnym momencie, bo jest taka zachowana rozmowa pomiędzy nim a kapitanem Silesii. Silesia to jest prom, który wyszedł przed Heweliuszem i kapitan Łasiewicz łączy się z Silesią i pyta, jak jest z tą pogodą naprawdę, bo coś mu tak wygląda, że może być gorzej.
Tak.
A ten kapitan Silesii mówi, wiesz, no wieje bardziej, ale spokojnie płyń. No i wszyscy płynęli to tak normalną trasą. Była tak zwana trasa bezpieczna, zimowa, blisko wyspy Rugia, że Rugia osłaniała troszkę od wiatru bardzo długo.
Mhm.
Ale tej nocy żaden z polskich promów nie wybrał tej bezpiecznej trasy. Wszystkie płynęły najkrótszą, najszybszą, bardziej ryzykowną.
Mhm.
No i tylko Heweliusz miał problemy, no i tak dramatyczne, że skończyło się to katastrofą. Kolejną straszną rzeczą są błędy popełnione w czasie akcji ratunkowej. I do tej pory bardzo często nam mówiono, że prom tonąc pociąga za sobą na dno większość osób, jakie były na pokładzie.
Mhm.
Na pokładzie było ponad 60 osób.
Mhm.
Z tych 60 kilku osób 36, ponad połowa schodzi z tego promu i próbuje się ratować.
Mhm.
Ponad połowa. Z tych 36 przeżyje tylko 9.
Mhm.
Cała reszta zginie nie na promie, zginie w czasie akcji ratunkowej. I to jest pytanie, które sobie można zadać. Co takiego się stało tam, że z tych 36 osób tylko dziewiątkę udało się wyciągnąć? Czemu ta reszta zginęła? Mówię to na podstawie relacji tych, którzy ocaleli i opowiadali mi tę historię, bo to jest makabryczna historia, jedna z wielu makabrycznych historii, które tam się dzieją. Oni są na tej tratwie, Przylatują niemieckie helikoptery. Pierwsze przyleciały dwa niemieckie helikoptery, ale, i to jest też ważne w tej historii, w niemieckich helikopterach wtedy, czym one się różniły od innych, na pokładzie są tylko piloci i mechanik.
Mhm.
Nie ma ratownika. On widzi tratwy, w których są ludzie na morzu, którym się udało uciec z tego promu.
Tak.
Te tratwy tam miota sztorm, fale są prawie 10-metrowe. 10 metrów to jest parę pięter.
Mhm.
Wyobraźcie sobie parę pięter latania tych tratew góra, dół, góra, dół. Co robią Niemcy? Nadlatują na taką tratwę i opuszczają linę z helikoptera na zasadzie złapcie się i my was wyciągniemy.
Mhm.
Oczywiście nikt z tych ludzi, nie mając żadnego przeszkolenia w tratwie, nie jest w stanie złapać się takiej liny. To jest nierealne.
Mhm. Do tego zmarznięte ręce, to wszystko tak.
Zmarzniętymi rękami, tak, mamy 1-2 stopnie temperatura wody, ludzie są zamarznięci, dygoczą, są przerażeni, a ktoś rzuca ci linę z wysokości paru pięter, która lata, bo nami miota i mówi, znaczy pokazuje, łap się, bo jak się nie złapiesz, to my cię nie, inaczej cię nie wyciągniemy.
Mhm. Tak. Mhm. Łap się. Mhm. Mhm.
I są osoby, które próbują się tej liny złapać mimo wszystko.
Mhm.
Łapią się, helikopter rusza, jeden z marynarzy nie wytrzymuje, puszcza tą linę, spada pomiędzy tratwę a wodną kipiel.
Mhm.
Ci niemieccy piloci widzą to. Oni widzą kompletną nieskuteczność własnych działań i schodzi niżej nad tą tratwę. Jeszcze raz rzucają linę i albo od podmuchu wiatru, jak twierdzą jedni, od wirnika śmigłowca, albo od tego, że ta lina jeszcze raz rzucona niżej zahaczyła tą tratwę, wywracają ją do góry nogami.
Tak.
I w tej tratwie są ludzie w akłatach, czyli w tych takich kombinezonach.
Mhm. Tak.
Wygląda, że trochę jak nadmuchany taki miś. O, to jest po to, żeby cię chronić przed zimnem.
Mhm. Mhm.
Ale jak to się obróci, nie wypłyniesz. Nie wypłyniesz spod tratwy na zewnątrz.
Tak.
I parę osób ginie, ratują się paradoksalnie ci, którzy tej akłaty nie mają i słyszą głosy tych obok, którzy krzyczą ratujcie nas, my tam żyjemy, a nie mają noża, nie mają nic, jest ciemno, tratwa jest wywrócona.
Mhm. Mhm. Na koniec chyba najważniejsze, żeby wyciągnąć wnioski po prostu.
Wreszcie.
Wreszcie. Bardzo wam serdecznie dziękuję, panie Aleksandrze, bardzo dziękuję, że pan przyjechał. My dziękujemy, no trochę tu w innej roli, trochę mi dziwnie, bo teraz muszę tobie też, Romku, podziękować, ale no dzisiaj taka formuła też, wiadomo, no temat, którym się zajmujesz od dłuższego czasu już. Więc oczywiście myślę, że już niewielu jest z państwa tych, którzy podcastu nie słuchali, ale oczywiście jeszcze zachęcamy do tego, żeby to zrobić. A my z państwem się widzimy za tydzień o tej samej porze, 18:30, sobota, TVP Info. Już Roman będzie obok mnie tutaj, wszystko wróci do normy. Do zobaczenia.